Jake Mitchell przez 3 sezony walczył z dzikami, które niszczyły jego plony. Rodzinna farma stała na skraju bankructwa, ogrodzenia, światła, chemikalia. Nic nie działało. Zrozpaczony Jake spędzał bezsenne noce, studiując zachowanie dzików. Odkrył coś o ich terytorialnych instynktach. Pojechał do rezerwatu przyrody i wrócił z tajemniczymi pojemnikami. Potem obszedł granice swojej posiadłości. 2 tygodnie później jego kamery zarejestrowały moment, który wszystko zmienił. Jake Mitchell pracował na rodzinnej farmie od 15 lat. Ziemia była w jego rodzinie od pokoleń, przekazywana dzięki ciężkiej pracy i poświęceniu, ale ostatnie 3 lata były najtrudniejsze. Dziki stały się koszmarem. To nie było kilka zwierząt powodujących drobne szkody. Całe fragmenty upraw były niszczone w ciągu jednej nocy. Jake budził się każdego ranka, oglądał zniszczenia i liczył straty, które rosły z każdym sezonem. Presja finansowa była ogromna. Zaczął od elektrycznego ogrodzenia. Instalacja kosztowała tysiące i był pewien, że rozwiąże problem. Ale dziki znalazły sposób, żeby je ominąć. Odkrywały słabe punkty, przekopywały się pod spodem albo po prostu omijały ogrodzenie. Ta droga bariera stała się bezużyteczna w kilka tygodni. Potem przyszła kolej na światła i urządzenia dźwiękowe aktywowane ruchem. Przez pierwsze kilka nocy dziki wyglądały na przestraszone, ale szybko się przyzwyczaiły. W tydzień. Chemiczne odstraszacze były jego trzecią próbą. Jake wydał kolejną małą fortunę na pokrycie swoich pól. Potem przyszedł deszcz. Chemikalia zmyło, a dziki wróciły, jakby nic się nie stało. Każde nieudane rozwiązanie wyczerpywało zarówno jego konto bankowe, jak i nadzieję. Pewnego ranka późnym latem Jake przeszedł przez swoje pole kukurydzy tuż po wschodzie słońca. To, co znalazł, ścisnęło mu żołądek. Prawie 1/4 całych plonów była zniszczona. Łodygi leżały płasko zdeptane. Kolby kukurydzy były nadgryzione i rozrzucone po całym polu. Szkody były katastrofalne. Stał tam, na zrujnowanym polu, licząc w głowie. Ta jedna noc zniszczeń oznaczała straty wynoszące tysiące dolarów. W połączeniu z wcześniejszymi szkodami i pieniędzmi wydanymi na nieudane rozwiązania, liczby były druzgocące. Tego wieczoru Jake usiadł przy kuchennym stole ze swoją żoną Emmą. Ona poruszyła temat, którego oboje unikali. Być może będą musieli sprzedać. Farma, która była w rodzinie Jake'a od pokoleń, może przejść w czyjeś inne ręce. Jake czuł, że zawodzi wszystkich, którzy uprawiali tę ziemię przed nim. Lata wysiłku, niezliczone wczesne poranki i późne noce. Wszystko się waliło przez dziki, ale poddanie się nie leżało w naturze Jake'a. Jeśli tradycyjne metody nie działają, Może musi myśleć inaczej. Zaczął spędzać noce na badaniach zamiast na spaniu. Jego laptop stał się jego stałym towarzyszem, gdy zagłębiał się w zachowanie i biologię dzików. I wtedy Jake znalazł coś, co zmieniło wszystko. Jake zaczął patrzeć na swoją posiadłość inaczej. Ustawił kilka kamer leśnych wokół pól i dokładnie przeglądał nagrania. Dziki nie były przypadkowymi wędrowcami. Ustaliły wzorce. Używały tych samych ścieżek noc w noc. Przybywały o podobnych porach. Zachowywały się, jakby to miejsce do nich należało. Dotarło do niego z wielką siłą. W umysłach dzików to było ich terytorium. Zajęły je. Jego plony były po prostu jedzeniem rosnącym na ich terenie. A co, jeśli mógłby sprawić, żeby myślały inaczej? Ten pomysł wydawał się szalony, ale Jake był zdesperowany. Zaczął dzwonić, kontaktując się z rezerwatami przyrody i obszarami chronionymi. Jeden strażnik, kilka godzin drogi stąd, dokładnie zrozumiał, co Jake próbuje zrobić. Rezerwat miał zarządzaną populację dzików i zgodzili się pomóc. Jake odbył długą podróż i wrócił do domu z zapieczętowanymi pojemnikami zawierającymi materiał organiczny zebrany od populacji.